W tym tygodniu najlepszym sposobem na zarobek są próby czasowe. Generalnie jak to wrzucam, no jedna już niestety przepadnie, ale mimo wszystko, słuchajcie, w tym tygodniu jest jeszcze szansa, że zarobicie do 600 tysięcy. Chyba że zrobiliście w czwartek tę próbę, to nawet 700 tysięcy może wpaść na wasze konto, a jest to naprawdę bardzo dużo. Musicie mi wierzyć, że jest to naprawdę bardzo, bardzo, bardzo duży hajs. Że te próby są naprawdę bardzo łatwe, warto jest sobie to oczywiście wykorzystywać i je wykonywać w miarę codziennie, nie? Zwłaszcza jeżeli jeszcze nie macie gotówki, na przykład na kosatkę, czy jakieś inne po prostu budynki, ale mimo wszystko one są na tyle łatwe, na tyle mówię, to jest coś takiego przyjemnego, że można w to ogrywać. Co też jest jeszcze ważne, zawsze pamiętajcie, żeby wykorzystywać boosta w tym rowerze elektrycznym. On nawet nie musi być na pełna, wystarczy, że cały czas będziecie z niego korzystać, dosłownie jedziecie, jedziecie, jedziecie. O, ja za pierwszym razem ją zrobiłem, jak widzicie. I 102 tysiące wpadło na moje konto. Jakoś za bardzo się tutaj, mówię, też nie męczyłem. Naprawdę, te próby czasowe są proste. A uwierzcie mi, jeżeli próbę czasową jesteś w stanie zrobić za pierwszym razem, znaczy, że ona naprawdę jest łatwa, bo próby czasowe w GTA Online, no niestety nie należą do prostych, a te właśnie na szczęście zostały zrobione tak, że się to da zrobić. Więc jeszcze raz, dla przypomnienia, róbcie próby czasowe w tym tygodniu na rower elektryczny. Opłaci się wam to. Naprawdę zarobicie sporą kasę, a uwierzcie mi, nie będziecie musieli się męczyć. Jestem pewny, że praktycznie każdy z was da radę zrobić to. W sumie jeszcze taką mogę wam powiedzieć ciekawostkę. Mianowicie, w jaki sposób możemy sobie zmienić kolor naszego oto roweru. Bo może niektórzy z was wiecie, albo też i nie wiecie, jak przezwiemy sobie rower, on ma takie domyślne barwy, jednakże jest taki sposób, aby móc sobie zmienić tego kolor. I wam to zaprezentuję, jak to się robi. Po pierwsze, wchodzimy sobie oczywiście tutaj. Wchodzimy sobie tutaj, no i mamy ten nasz pierwszy rower. Robimy tak. Musimy być na tej zakładce. Zróbcie dokładnie tak samo jak ja, żeby wam to zadziałało. Wchodzimy tu, potem tu i wybierzmy sobie kolor zielony. No i zobaczcie. Ma inny kolor. To jest właśnie, mówię, sposób na zmianę koloru w tym rowerze, jeżeli ktoś by sobie chciał. Niestety oczywiście mamy pulę ograniczoną, bo tam jest tych kolorów może z 8, ale może być zawsze inny niż ten standardowy, dzięki temu sposobowi. W sumie to jest dosyć dobre pytanie, dlaczego nie da się fabrycznie zmienić tego koloru. Dobre pytanie to jest naprawdę, dlaczego? Why? Skoro możemy dzięki temu sposobowi mieć rzeczywiście inny kolor. Nie wiem, nie mam absolutnie pojęcia. No i cóż, w zasadzie to tyle. Do następnego, cześć.